Ile stacków potrzeba na Aurelionie, aby automatycznie zegzekutować przeciwnika przy jego pełnym zdrowiu? Aby to sprawdzić, musimy najpierw zrobić podstawową matematykę. Po sprawdzeniu umiejętności E dowiadujemy się, że przeciwnicy w środku czarnej dziury poniżej 5 plus 2,6% stacków procenta maksymalnego zdrowia umierają natychmiastowo. Z czego możemy dowiedzieć się, że jeden stack podwyższa execute o 0,026% niezależnie od ilości maksymalnego zdrowia przeciwnika. Skoro wiemy już, ile to jeden stack, możemy wyprowadzić działanie. 0,026 razy niewiadoma ilość stacków równa się 95, bądź 95 dzielone przez 0,026, czyli wartość jednego stacka. Co daje nam wynik około 3654 stacków, aby pokonać granicę 100%. Więc teraz sprawdźmy to w grze. To by było na tyle. Do zobaczenia.